Witam, pięćdziesiąty drugi dzień codziennego openingu oczywiście na kanale. W tym odcinku skrzynkę odrzutu, zostaw suba i lajka, napisz komentarz z nickiem na Twitchu, aby wygrać kod na G cztery Skins. No i dzisiaj celujemy W S P K, ale da rękawice, patrzcie to. Poklikajmy sobie i patrz, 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 różowe niestety przeleciało, różowe, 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 różowe i aj karamba muchachos, no kurna. Takie ładne różowe było, no i dostajemy gówno jak zawsze. Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wbij na stronę G cztery Skins. Z kodem Szymonekk masz plus pięć procent do każdego depozytu oraz darmową skrzynkę na start. Na stronie masz wiele metod płatności: Blik, PaySafeCard, PayPal. Co dwadzieścia cztery godziny możesz odebrać swój bonus na stronie. Na stronie masz wiele trybów, na przykład kontrakt, control lub bitwy. Co miesiąc masz nowy event na stronie. Za każde otwarcie skrzynki dostajesz walutę eventową. Dzięki walucie eventowej możesz wygenerować swojego skina. Co miesiąc bierz udział w rankingu i wygrywaj swojego skina. Strona jest dla osób pełnoletnich, nie zapomnij użyć kodu Szymonekk.